Gmina Parchowo leży w zachodniej części województwa pomorskiego w powiecie bytowskim. Położona z dala od skupisk przemysłowych jest enklawą czystej, nieomal dziewiczej przyrody, której urodą zachwycają się wypoczywający tutaj turyści. Miłośnicy żagli znajdą w gminie malownicze jeziora i bazę turystyczną, pozwalające w pełni rozkoszować się tym sportem. Wspaniale przygotowane trasy do turystyki pieszej i rowerowej przyciągają zwolenników aktywnego wypoczynku, tym bardziej, że o każdej porze roku możemy czynnie korzystać z walorów rekreacyjnych gminy Parchowo. A skoro mówimy o aktywności, nie sposób nie wspomnieć o szlakach kajakowych, które należą do niewątpliwych atrakcji regionu. Spływy kajakowe rzekami wijącymi się wśród pięknych lasów potrafią zapaść w pamięć na zawsze i sprawić, że będziemy tu wracali co roku. Jak malowniczą gminą jest Parchowo, popatrzmy sami, wybierając się kaszubską bryczką na przejażdżkę po okolicach. Prawda, że pięknie? I że nie trudno zrozumieć plastyków, którzy urządzają sobie tu plenery nazywane artystycznym latem. Oczywiście na gości czeka baza agroturystyczna wpisana urodą w piękno krajobrazu. I nawet jeśli przyjdzie jesień, wciąż możemy korzystać z dobrodziejstw tej ziemi. Rybne jeziora i rzeki, lasy pełne grzybów, jagód i borówek czekają.
Jeśli zechcemy w niepogodny dzień wybrać się na zwiedzanie, to z pewnością nie zabraknie nam miejsc wartych zobaczenia. Zabytkowe obiekty architektury sakralnej, jak kościół neoromański w Parchowie, dziewiętnastowieczny klasycystyczny pałac w Parchowie, tradycyjne zabudowania kaszubskie, czy najstarszy zabytek techniczny w Europie, elektrownię wodną w Soszycy, wciąż aktywną i z działającymi od ponad stu lat węglowymi żarówkami. Piękno gminy Parchowo przyciąga tu rokrocznie setki współczesnych rycerzy na stalowych, mechanicznych rumakach. Kawalkada motorów nieśpiesznie objeżdża gminne drogi, podziwiając wyjątkowe krajobrazy, a potem wspólną zabawą w rytm ludowych melodii kończąc dzień. Parchowo zaprasza. Daj się uwieść malowniczej gminie.